Wypierdalaj. No, w końcu ktoś się ten... O, tutaj horda to... A, horda. No to ciekawe. Dobra, my się taki zajdziemy od kilka stron. O, tu jest jakaś kolejna kryształowa jaskinia, świetnie. Się nam bardzo przydadzą teraz te kryształowe. Oj, muszę chyba mocniej przydupczyć. Dobra. Wyślę Feniksa, bo lubię. No jest Feniks i jest pięknie. No. Zablokował się. Fajnie. Dobra. Oby go zabił. No, zabić. To samo tu. No, mieliśmy wyjątkowo szczęście, bo wiecie, jak to jest z duchami. Przynajmniej ja wiem, jak to jest z duchami. Trafisz albo nie trafisz. Taka wielka zagadka. Zaraz myślę, że wyjście to tędy. A nie, tam jest ten portal. No dobra, no to okej. To tam najpierw pójdę. Czekaj, ile jest ich? O, patrzcie, to będzie szybkie. Nawet powtórzę wam. Patrzcie, to będzie zajebiście szybkie. Koniec walki. <laughs> Już tym strzałem dostali pierwszym. Ja nie mogę. Za to to Findana akurat lubię, ale jako charakter to on jest beznadziejny.
Ten Hermonia, kurwa, że tam Diny duperele, no kurwa, ile można słuchać o tym, no powiedzcie mi to, moi widzowie. Dobra, jak już wspominałem, to kapitał najlepiej w głębi. To myślę, że to miasto jest takie najbardziej, najdłużej się do niego dochodzi. Tylko że tu jest za niski poziom, to w sumie... Dobra, rycerze tutaj nigdy nie wchodzą, więc mogę tutaj go wybudować. I z tym problemu nie będzie raczej. O, zajebiście, nigdzie nie ma targowiska chyba. Nie, tu jest. Ale nie, wiecie jak to jest z targowiskami. Ceny jak u jubilera, no to pff, no way. Słuchaj, tutaj w tej misji jedynym problemem jest chyba Izabela i jej wojska. Z tego, co mi się wydaje. O, rytełć nie mamy. Dobra, jebać te gargulce. Świetnie, regeneracja many. Bardzo dobrze. Wynocha z drogi mi tu. Nie chcę was. To już... No to było oczywiste, że wygramy. Więc żadnej rewelacji tu chyba nie ma. Dobra i robimy blitzkrieg w sumie. Nie wiem, jak Godryk se poradzi. No stracił coś, ale ja wiem lepiej i wiem, że Godryka stać na to, żeby nic nie stracił. Zresztą ja już tu mam wątpy. No nie wiem teraz już naprawdę jakim cudem to musiał stracić. Patrzcie. Przydupczę mu z pierwszego lepszego czaru i ginie. A nie, bo oni tutaj byli. Ten brązowy jest trochę z czerwonym się wtapia. Właśnie, to jest taka chyba jedyna misja, w której zmienia się kolor, w którym gramy w trakcie kampanii. Jak zauważyłem. Dobra. Nie, z nimi nie chcę się bić, bo wiem, jacy są oni uciążliwi.
Dobra. Brak implozji. To rozbudowujemy dalej. Nam tylko o ten czar chodzi. A raelag to... Siły ma małe, ale wiecie, jak to jest z Raelagiem. U niego to siły mają najmniejsze znaczenie akurat. Bo jak on przydupczy z czaru, to miazgę robi. Zostaje mokra plama po przeciwniku. Wypierdalaj z drogi. Anuluj. Zgadzam się, oczywiście się zgadzam. To chyba nie było planowane przez twórców, tylko to był przypadek. No i tam są starożytni właśnie Sylany. W tym, przez ten, jak przejdziemy przez ten portal. I tam można nawet każdym bohaterem sobie pójść i tam... No wiecie, żeby manę. Wypierdalaj. Teraz nie będę za bardzo się przejmował, jaki śmieszny... Co? Moment nie do przewidzenia. Byłoby fajnie, gdyby dołączył. Ale oni rzadko się dołączają. W misjach, w których są miasta. A jeszcze tutaj. Tylko mam nadzieję, że mi się uda to przeprowadzić raz, dwa, tak jak w... Aha. Wydupczaj. O Jezu, Jezu. Ale to chyba był błąd, że się z nimi w walkę wdałem. Ta, to był chyba błąd. Chyba, że... No chyba, że to. Dobra, mniejsza. Poradzimy sobie. Se możesz. Dobra, nie było tak źle.
Zaraz zbieramy wszystkie te dziadostwa do rozbudowywania. A. No i tu jest powinno być jeszcze jedno miasto, które tak specjalnie nie jest uzbrojone. Oj tam, dobra, bierz se to. To mnie to za bardzo nie interesuje. Dobra, może oni się przyłączą. Skoro tam się... Ale wątpię też naprawdę. Dobra, ja tu sobie zrobię save'a. Pierwszego w tej misji. Dobra. Ja se wczytam, bo nie chcę mi się z nimi tłuc. Z debilami się nie dyskutuje. To moje motto. Co oni tu mają? Oj, słabo się chyba oni na nas przygotowali. Moment, a to co? Też jakiś placek. Wiecie, misja prosta, w miarę i przyjemna. Tylko ten ma największą armię, ale ona, z tego co pamiętam, też nie była jakaś wyjebana w kosmos. Won, nie mam na was czasu. Proszę bardzo, kolejne miasto zdobyte. Wynocha. Śmieszni są wszyscy. Dobra. Teraz z tym będzie chwilę. Gdzie ten gówniarz? Dobra, pozajmować wszystko, wszystkie te dziadostwa, jakie są w okolicy. Albo nie. Dobra, robimy już Blitzkrieg, bo już nie będę ciągnął tych heroesów nie wiadomo ile czasu. Nie będę się z chłopami bawił. Z pospólstwem. No on ma już jakiś konkret, ale za mały, więc sorry. Ale cię zmiażdżę. Dobra, cofnąć się. Najsilniejsi do przodu. Gryfy na... Albo nie.
Co chciałeś zrobić? Dobra, może będzie oślepienie. No, miałem szczęście, bo nie musiało być. Oni pewnie zabiją jednego jednorożca. Dobra, ich już to mięso armatnie, więc możesz sobie jebać nie wiadomo ile. O, zrobię widmowe zastępy jednorożców. Też dobry plan. O, widzę, że się boimy zaatakować poważnych przeciwników, co? Tak? Spróbuj ze mną. No i proszę bardzo. Całe wojska są głuche, ślepe. Ich. No to było szybkie. Teraz miasto. Też chyba podobne siły. Nawet słabsze chyba. No nie, tu jest tylko... Ech. Uda mi się gdzieś tutaj tylko pyrtnąć? Albo dobra, mniejsza. Nie interesuje mnie to. Bo ja tego gdzieś tutaj powinien być ten... Tutaj chyba jest ten portal. O właśnie, za nimi. To mogę sobie przecież użyć tej natychmiastowej podróży i ominąć tego strażnika granicznego, więc niepotrzebnie tu łaziłem. Bo ja byłem pewien, że on jest... Starożytni sami są zabezpieczeni kluczem właśnie, ale ja myślałem, że tutaj oni są, a nie, że tu jest tylko klucz. To mnie też specjalnie nie interesuje. O, no proszę, jak milutko.
Dobra, mniejsza. Pewnie też są randomowe teleporty. Dobra, już Zehir został w tyle. To musimy sobie radzić bez Zehira. A tylko fort. Nawet mnie nie rozśmieszajcie. Wy mnie nawet nie rozśmieszajcie. No już się zdążyli dozbroić trochę. Dobra, wydupczę to wszystko i ten. Będzie szybciej. Dziękuję. Aha. Pokazujemy pazurki, co? Dobra, z ciebie to żadnego pożytku nie ma. Więc już lepiej nic nie rób. Więc lepiej się nie odzywaj. No proszę, on zrobił to, co przewidywałem. Serio, zrobił to, co przewidywałem. Dobra. Start. Nie ma sensu zmieniać tej taktyki. Haha, miss. No i pora zrobić ostateczny porządek. No już mi zabij, no. Telefon dzwoni. Czekajcie chwilę, muszę go odebrać. Halo? Halo? Dzień dobry. Nie ma jej w domu. Nie ma jej w domu. Nie ma jej w domu! O 8.
Dobra, straciliśmy trochę, ale nieznacznie. Dobra, to nie ma już co czekać na tego ślimaka. I idziemy tutaj. No i raz, dwa opanowaliśmy cały teren. Czyż to nie piękne? Pora rozbudowywać dalej gildię. To jeszcze sobie kupimy, bo... No i no dalej idź, no co się zatrzymujesz? Tak trochę ryzykuję, że nie rozbudowuję miast, bo ja naprawdę nie jestem pewien, czy faktycznie walka z Izabelą nie będzie problematyczna, czy nie. Ale nie powinna raczej być problematyczna. Dobra, zejdź mi z drogi, Godryku. Się tym elegancko zajmę. Dobra, powtórz to. Na wszelki wypadek te... A w razie czego to mam te wszystkie miasta, tutaj się porozbudowywuję. Sorry, mi się język plącze jakoś. Jednym czarem.